Dziękujemy, panie prezydencie, za zaproszenie.
Mister President, thank you for having us.
Dziękuję, Tucker, do waszego Camp David, które jest przepiękne.
At Camp David, which is beautiful. Um, of all the countries in the hemisphere, El Salvador seemed in the toughest shape or close to the bottom in the rankings for everything.
Ze wszystkich krajów na tej półkuli El Salwador wydawał się być w najtrudniejszej sytuacji lub według rankingów znajdował się blisko dna pod każdym względem.
Yes, yes. I mean, the country has been poor since it was born, lacking everything, basically.
Tak, ten kraj był biedny od swoich narodzin, po prostu wszystkiego brakowało. Brakowało
Lacking everything, with a
Yes.
wszystkiego przy ciasno upchanej, gęstej
dense population, a lot of people
Yes.
populacji.
packed in.
Yeah.
Jeśli szło naprawić El Salwador, to jaka z tego lekcja dla pozostałych?
If you could fix El Salvador, what are the lessons for the rest of us? What did you do first?
Od czego zacząłeś? No cóż, oczywiście niczego nie da się zrobić, jeśli nie ma pokoju.
Well, uh, of course, uh, you cannot do anything if you don't have peace. Basic rights respected, uh, ex uh, uh, starting with the, with the right to, to live, the right to move, the right to, to have property.
Poszanowania podstawowych praw, zaczynając od prawa do życia, prawa do przemieszczania się i posiadania własności. Więc musieliśmy rozpocząć od wywalczenia pokoju, a w przypadku El Salwadoru to my dosłownie byliśmy światową stolicą
So we, we, we had to start with peace. And in the case of El Salvador, we were, the, were literally the murder capital of the world.
Yes.
morderstw. I zamieniliśmy go w najbezpieczniejszy kraj na zachodniej półkuli, bezpieczniej niż w jakimkolwiek innym kraju półkuli zachodniej, co wiesz.
And we turned it into the safest country in the Western Hemisphere. We're, we're safer than any other country in the Western Hemisphere, which is, you know, it was, if I, if I would have said that five years ago, they would say that I was crazy, right?
Gdybym powiedział to pięć lat temu, to pomyślałbyś, że zwariowałem.
Yes.
Because this was the literally the most dangerous country in the whole world.
Tak, ponieważ to dosłownie był najniebezpieczniejszy kraj na całym świecie. Wasza stolica jest obecnie bezpieczniejsza niż nasza w Waszyngtonie.
Your capital is now safer than our capital in Washington.
Tak, tak,
Yes, yes, yes.
A lot safer.
And, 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 the, and the country is safer than the United States as a whole.
ten kraj jest teraz bezpieczniejszy niż Stany Zjednoczone jako całość.
Yes.
Tak. Tutaj jest bezpieczniej niż w Kanadzie, w Chile, w Urugwaju, w U S A, bezpieczniej niż w jakimkolwiek innym kraju na zachodniej półkuli.
So we're safer than Canada, safer than Chile, safer than Uruguay, safer than the U S, safer than any country in the Western Hemisphere. There, there are countries in the, in the other hemisphere that are safer than El Salvador, but not in the, not in the Western Hemisphere.
Są kraje na drugiej półkuli, które są bezpieczniejsze niż El Salwador, ale nie na półkuli zachodniej.
So you did that in just a couple of years.
Więc osiągnąłeś to w ciągu zaledwie kilku lat. Tak, osiągnęliśmy to w zasadzie w przeciągu trzech lat.
Yes, we did that in basically in three years.
Więc streść to dla nas.
So what, just bottom line for us, what's the formula?
Jaka jest formuła? No cóż, mogę podać Ci oficjalną formułę i prawdziwą formułę.
Well, I can tell you the official formula and the, and the real formula.
Okej.
Okay.
So the official formula is that we did a plan that was comprised of phases.
Więc oficjalna formuła jest taka, że stworzyliśmy plan składający się z faz. Więc wdrożyliśmy fazę pierwszą, a potem następną i następną.
So we roll out the first phase, then the next one, then the next one, and then uh, gangs started attacking back.
I wtedy gangi zaczęły kontratakować, więc zostaliśmy zmuszeni do wdrożenia wszystkiego naraz, w pośpiechu.
So we need to, we had to roll out everything at once, like in a, in a hurry. So, and, um, and then it, it worked.
I to zadziałało.
It worked. In a couple of weeks, uh, we, we, the country was transformed because the gangs were, were not yet arrested, but they were on the run.
Zadziałało, a w przeciągu kilku tygodni dokonała się transformacja kraju, a ponieważ gangi nie były jeszcze wtedy aresztowane, tylko uciekały, to podczas wdrażania szóstej fazy
In the rollout of phase six, we basically uh, pacified the country in a couple of weeks.
praktycznie spacyfikowaliśmy kraj w kilka tygodni. Jak to się robi?
How do you do that?
Jak się pacyfikuje kraj?
How do you pacify a country?
Well, well, the phases included uh, building up of the police forces, the army.
No cóż, fazy obejmowały rozbudowanie policji i armii, podwoiliśmy naszą armię.
We doubled the army. We literally doubled the army to fight crime, to, to, to use the army to fight crime.
Dosłownie podwoiliśmy naszą armię, aby walczyć z przestępczością, aby użyć jej do walki z gangami. I wyposażyliśmy ich, ponieważ wcześniej żołnierze nie mieli nawet
And uh, we equipped them. Uh, before, like, soldiers didn't have, like, you know, like uh, useful guns or, you know, uh, vehicles, drones, you know, basic things that, that, um, that an operation of that magnitude would need.
użytecznej broni, ani pojazdów, dronów, podstawowych rzeczy, których operacja na taką skalę wymagała. Więc wdrożyliśmy te fazy, a potem
We, we roll out the phases, and then, and then we, we, we went after them.
się za nich wzięliśmy. Okej,
So that's the official,
What?
więc to jest ta oficjalna
that's the official formula.
Yeah, that's the official one.
formuła, a jaka jest ta prawdziwa?
What, what's, what's the real?
To jest cud.
It's a miracle.
<laughs> It's a miracle.
To jest cud. To
Yeah, it's a miracle.
I love that.
mi się podoba. Co masz na myśli?
What do you mean?
To jest cud, bo wiesz,
Yeah, it's a miracle, you know. Uh, When, gangs started uh, to attacking us back, basically, they, they killed uh, eighty-seven people in three days,
Kiedy gangi zaczęły kontratakować, to praktycznie zabiły osiemdziesiąt siedem osób w trzy dni, co dla kraju liczącego sześć milionów ludzi jest szaleństwem.
for a country of six million people, it's crazy. It would be the equivalent, would be the equivalent of having five thousand deaths in the U S in three days.
To byłoby równoznaczne z około pięcioma tysiącami morderstw w trzy dni w U S A. Wow.
Yeah.
Tak więc mieliśmy spotkanie.
So we were in, we were in a meeting, and well, when, when it started, not when it ended, but we, when it started, we were in a meeting uh, in my office, three A M, four A M, just watching, you know, the, the what was happening and trying to figure out what to do, because the problem with gangs is that they don't only attack their objectives.
Kiedy to się rozpoczęło, to mieliśmy spotkanie w moim gabinecie. Około trzeciej lub czwartej nad ranem i obserwowaliśmy, co się działo, próbując wymyślić, co mamy z tym zrobić, ponieważ problem z gangami polega na tym, że nie mają konkretnych celów.
When they want to create terror, they can attack anyone.
Gdy chcą wywołać terror, to mogą atakować kogokolwiek.
So they can actually kill their grandma.
Więc mogą nawet zabić własną babcię.
Yes.
Tak. A to i tak będzie twoja ofiara.
And it's your victim.
Tak.
Yes. Because they don't care about their grandma.
Ponieważ ich nie obchodzi ich własna babcia, a tobie na niej zależy, więc jeśli ją zabiją, to będzie twoja ofiara.
You, you care about their grandma, so it's your victim. If they, if they kill their grandma, you have one, one death, and they have, uh, they achieved the, the, ter the terror that they want to create.
To ty będziesz miał jej krew na swoich rękach. A oni osiągną terror, który chcieli stworzyć.
So they can kill any, anybody.
Więc oni mogą zabić kogokolwiek.
And if the, if the, if the state goes after them, the state has no intention of, of um, killing or harming anybody but the gang members.
Natomiast jeśli państwo na nich ruszy, to nie ma przy tym zamiaru skrzywdzić lub zabić nikogo poza członkami gangu.
So you have, you have seventy thousand objectives, which were the seventy thousand gang members, but they have six million possible targets.
Więc masz siedemdziesiąt tysięcy celów, którymi było siedemdziesiąt tysięcy członków gangu, a oni mają sześć milionów potencjalnych ofiar. Więc to było prawie jak niewykonalne zadanie.
So it was almost an impossible task.
To była wojna partyzancka.
It's a guerrilla war, really.
Tak, ale to było niewykonalne zadanie, ponieważ trzeba było się za nich wziąć, a oni byli wpleceni w populację, byli wszędzie i zabijali losowo, więc jak temu zapobiec?
Yes, but, it's, but it was an impossible task because you, you have to go after them. They were intertwined with the population, they were everywhere, and they were killing randomly. How do you stop it?
Naprawdę staraliśmy się wymyślić, co z tym zrobić i,
So we really were trying to figure out what to do. And, uh, and uh, I, I basically said, well, we, I mean, it's, uh, we, we, we are we're looking at, into an impossible, impossible mission here.
i po prostu powiedziałem, zostaliśmy postawieni przed niemożliwą misją, więc się pomódlmy.
So we pray.
Modliliście się na spotkaniu?
You prayed in the meeting?
Tak, tak, oczywiście, kilkakrotnie.
Yes, yes, of course. Several times, yeah. Yeah. What did you pray for?
O co się modliliście?
You know, to wisdom, to, to win the war, to have, I thought at the time that we would have civilian casualties.
O mądrość, aby wygrać wojnę? W tamtym czasie myślałem, że będziemy mieli ofiary cywilne, więc modliliśmy się o to, aby straty cywilne były jak najniższe i nie mieliśmy żadnych ofiar cywilnych.
So we, we said, we prayed that the civilian casualties will be as low as possible. And we didn't have any civilian casualties.
I nikt z obecnych na tym spotkaniu nie miał nic przeciwko?
And was everyone in the meeting comfortable with that?
Nie, nikt.
Yes, yes.
Wszyscy z mojego gabinetu bezpieczeństwa są wierzący.
All my security cabinet are believers.
Wszyscy wierzą w Boga.
They all believe in God. We're, we're, we're a, a secular country, of course, but we all believe in God.
Oczywiście jesteśmy krajem świeckim, ale wszyscy wierzymy w Boga.
So.
M S trzynaście to jeden z największych gangów i jest satanistyczny.
M S thirteen is one of the major gangs. And they are satanic also. That was my question.
O to właśnie chciałem zapytać.
So very little.
Przepraszam, przepraszam. Nie, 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 mam nadzieję, że to wyjaśnisz, ponieważ na Zachodzie bardzo niewiele napisano na ten temat.
Uh, no, no, no. But I, I, I hope you will explain it because very little has been written in the West about this.
Tak, są satanistami, ale prawdziwymi.
Satanic, yes. But, but actually, literally, can you explain?
Dosłownie. Czy mógłbyś to wyjaśnić? No cóż, oni nie zaczynali jako organizacja satanistyczna.
Well, uh, they didn't start as a, as a satanic organization.
M S trzynaście ma swoje początki w Los Angeles w U S A, ponieważ meksykańskie gangi nie pozwalały Salwadorczykom sprzedawać narkotyki
They, they M S thirteen started in, in, in Los Angeles, in the U S, because uh, Salvadorans weren't allowed to sell drugs by the Mexican gangs.
So they created a gang
Więc założyli własny gang, który nazywał się Gang z osiemnastej ulicy, bo oni po prostu chcieli sprzedawać narkotyki na tamtejszej osiemnastej ulicy.
that was called um, eighteenth Street Gang, because they basically wanted to sell drugs in, in the street, eighteenth Street over there.
A potem zaczął wyłaniać się
But then uh, division started to, to um, create, to, they started dividing themselves and started infighting.
między nimi podział. Rozpoczęły się wewnętrzne walki i tak powstał M S trzynaście.
So they created M S thirteen. And, uh, and then M S thirteen started, started out, outgrowing the other gangs, and they started, you know, exporting the organization to other parts of the U S.
Z czasem M S trzynaście zaczął przerastać inne gangi i zaczęli rozprzestrzeniać swoją organizację w inne części Stanów Zjednoczonych. A kiedy Bill Clinton zdecydował, aby ich deportowano, to nie powiedział w tamtym czasie naszemu rządowi, że to są przestępcy, po prostu ich tutaj wysłali.
And when Bill Clinton decided to uh, deport those guys, he didn't tell our government at the time, I'm deporting these criminals. They just, you know, sent them here. And they came, they were few, but unchecked.
Kiedy tutaj przybyli, to było ich niewielu, ale nikt ich nie nadzorował. A w tym samym czasie zostały uchwalone przepisy ochrony nieletnich przed więzieniem.
At the same time, some, some laws were passed to protect minors from imprisonment.
No i oczywiście gangi zaczęły to wykorzystywać i rekrutowały piętnasto-, szesnasto- i siedemnastolatków.
And of course, gangs used that to recruit fifteen-year-olds, sixteen-year-olds, seventeen-year-olds.
Więc na początku to po prostu byli nieletni, którzy krzywdzili innych.
So at the beginning was, you know, uh, some youth causing harm, assaulting, you know, trying to control their territory, selling drugs.
Napady, walka o kontrolę terytoriów i sprzedaż narkotyków. Było źle, ale wiesz, nie było jeszcze tragicznie.
Things started bad, but, you know, probably not, not critical. But they grew, they grew, they grew, and they started controlling territories.
Ale rozrastali się i rozrastali i kontrolowali coraz większe terytoria.
A few years, a few years later, they were actually a huge criminal, a huge international criminal organization that they had bases in Italy, uh, Guatemala, Honduras, El Salvador, the U S.
A kilka lat później byli już w rzeczywistości ogromną międzynarodową organizacją przestępczą, która miała swoje bazy we Włoszech, Gwatemali, Hondurasie, El Salwadorze, w U S A.
Basically, a lot of major cities in the U S will have strongholds of.
Praktycznie mają swoje twierdze w większości głównych miast U S A, zaraz pod Waszyngtonem.
Right outside Washington, D C.
Tak, oczywiście.
Yes, of course. And you have in, in Long Island and you
Macie ich na Long Island,
Yes.
know in, in L A.
w L A. To jest ogromna międzynarodowa organizacja przestępcza.
It's, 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 a, it's a huge criminal international organization. So,
Więc rozrastali się i zaczęli zabijać coraz więcej ludzi, tylko po to, aby zdobyć jakieś terytorium lub walczyli z rywalizującymi gangami, albo żeby egzekwować długi, czy też wymuszać pieniądze.
um, so, so they grew and they started, you know, uh, killing more people to just to get territory or to fight against rival gangs or to, you know, collect debts or, you know, money or whatever.
A wraz z rozwojem organizacja stała się satanistyczna i zaczęli odprawiać satanistyczne rytuały.
But as the organization grew, they became satanic. They started doing satanic rituals. I don't know exactly when that started, but it's, it's well documented.
Nie wiem dokładnie, kiedy to się zaczęło, ale to jest dobrze udokumentowane.
Yes.
Więc stali się organizacją satanistyczną, a nawet kiedy czasami z niektórymi członkami gangu były przeprowadzane wywiady w więzieniu, to mówili, że wyszli z gangu.
And so it's they became a, a, a satanic organization. And even when, when you, uh, sometimes when you interview uh, gang members that are in prison, they would say, I'm out of the gang. Of course, they're in prison, but they would say, I'm, I'm not a, a member of the gang anymore.
Oczywiście nadal byli w więzieniu, ale mówili, że nie są już członkami gangu, a kiedy pytano ich dlaczego, i w szczególności zapamiętałem jeden z wywiadów, bo pozwalaliśmy na te wywiady w więzieniach.
And when you ask them why, I remember one interview that with a gang member in prison, we allowed them to go into prison and do the interviews. And the guy that they, they asked him, how many people have you killed?
Zapytali tego faceta, ilu zabił ludzi. A on powiedział, nie pamiętam.
And he said, I don't remember. You know, he didn't remember how many.
Wiesz, nie pamiętał ilu, prawdopodobnie dziesięciu lub dwudziestu, ale nie był pewien.
Probably ten, twenty, he didn't remember.
A potem zapytali go, jaka jest twoja pozycja w gangu, więc wyjaśnił im, jak wysoko doszedł i powiedział też, ale wyszedłem z gangu.
And then they asked him, and uh, are you in, what is your position in the gang? He explained how he went up in positions, but I left the gang. I said, how, why did you left the gang?
I zapytali, dlaczego wyszedłeś z gangu, a on powiedział, ponieważ byłem przyzwyczajony do zabijania, byłem przyzwyczajony do zabijania ludzi.
And he said, well, because uh, I was I, I was I was used to kill to, I was used to, to kill people. Um, But I killed for territory, I killed for to collect uh, money, I killed for extortion.
Ale robiłem to, aby zdobyć terytorium, zabijałem dla pieniędzy, zabijałem z powodu wymuszeń.
But I came to the, you know, to this house, and they were they were about to kill a baby.
Ale kiedyś wszedłem do tego domu, w którym właśnie mieli zamiar zabić dziecko. A on, morderca, który zabił dziesiątki ludzi, powiedział: chwila, co wy tu robicie?
And he, the killer that had killed tens of people, said, oh, what, what are you doing? Why, why, why are we gonna kill this baby?
Dlaczego chcecie zabić to dziecko? A oni mu powiedzieli, ponieważ bestia zażądała dziecka, więc musimy dać jej dziecko.
And they told him, because the beast asked for the baby, so we have to give him the baby.
Więc to było za wiele i dlatego opuścił gang.
So he said that he couldn't resist that, so he left the gang.
Jest w więzieniu, bo przecież jest mordercą, ale opuścił gang, bo nie mógł znieść tego, co zobaczył.
He's in prison because, you know, he's a killer, but he left the gang because he couldn't uh, tolerate what he was seeing.
Więc ofiary z ludzi były tego częścią.
So human sacrifice was a part.
Tak, a nawet w Stanach Zjednoczonych kilka tygodni lub dni temu, nie pamiętam dokładnie, ale widziałem w wiadomościach, że mieli zamiar lub zabili młodą dziewczynę, ale nie pamiętam dokładnie, w ramach satanistycznego rytuału i to wydarzyło się w U S A kilka tygodni temu.
Well, in the, in the United States a couple of weeks ago, or a couple of days ago, I don't remember exactly, I saw the news that they were they were gonna kill a young girl, or they killed a young girl, I don't, I don't exactly remember, because it was a, it was a, a satanic ritual that happened in the U S a couple of weeks ago.
So that's almost never described in English language press as clearly as you just described it.
Więc prawie nigdy w anglojęzycznej prasie nie mówi się o tym tak jasno, jak ty to właśnie opisałeś. Co jest dziwne, nie?
Which is weird, right? Well, you sort of wonder why.
Cóż, i daje do myślenia, dlaczego tak jest.
Yeah.
Jeśli napędza to jakiś czynnik duchowy, to dlaczego tego nie przyznać?
If there's a spiritual component that's driving it, why not just say so?
Ale zmierzam do tego, że ty właśnie widziałeś, że tak jest.
Yes. But I guess my point is you saw it as that.
Tak, oczywiście.
Yes, yes, of course. There's a spiritual war and there's a physical war.
Jest wojna duchowa i jest wojna fizyczna. I to, co teraz powiem, to jest nieoficjalne.
And the physical war could be, that's a, that's the unofficial.
To jest wersja nieoficjalna.
Yes. That's the unofficial version. Uh, the spiritual, if you win the spiritual war, it will reflect in the, in the physical war.
Jeśli wygrasz wojnę duchową, to się odzwierciedli w wojnie fizycznej.
So our, I think our, I don't know what, how to call it, our impressive victory was because we won the spiritual war
Więc myślę, że nasze, jakby to nazwać, nasze imponujące zwycięstwo zostało odniesione, bo wygraliśmy wojnę duchową. I to bardzo, bardzo szybko.
very, very fast.
Well, that leads me, I didn't expect it.
Bo nie byli dla nas równym przeciwnikiem.
Because they, were, they didn't have competition. I mean, they were satanic.
Bo wiesz, byli tylko satanistami. Myślę, że dzięki temu było łatwiej.
I think that made it easier.
Podczas twojej inauguracji, i słuchałem tłumaczenia, więc chciałbym to potwierdzić, ale powiedziałeś, osiągnęliśmy wspaniałe zwycięstwo i uczyniliśmy ten kraj bezpiecznym, co jest podstawą tego, co będzie dalej, a w tej kadencji zamierzamy pracować nad rozwojem gospodarki, aby ją ulepszyć.
In your inaugural, and I was listening on headphones for the translation, so I just want to check this. You said, we have achieved this great victory and made this a safe country, and that's the predicate for everything that follows. And the next thing we're going to do in this term is to, is to work on the economy and make it better.
Tak, rozwój gospodarki.
And you said, I have a, if, correct me if I'm wrong, you said I have a three-point plan, and I'm thinking, I wonder what that is.
Powiedziałeś, że masz trzypunktowy plan. Pomyślałem sobie, ciekawe, co to może być. Nie wiem, może budowa banku centralnego?
I don't know. Start a Federal Reserve Bank?
A ty powiedziałeś, pierwszym punktem mojego planu jest szukać Bożej mądrości.
And you said the first, <laughs> oh, the first point of my plan is seek God's wisdom.
To właśnie powiedziałeś?
That is what you said.
Tak, powiedziałem to.
Yeah, I said that, yeah.
Dlaczego miałby to być pierwszy punkt ekonomicznego planu?
Why, why would that be the first point of an economic plan?
A dlaczego nie?
Why, why should it be?
A dlaczego nie miałaby to być pierwsza część mojego
Why, why should it be the first
I
planu?
part of the plan?
Myślę, że powinna być.
think it should be.
Yeah.
But I
But
Ale większość ludzi by tak
can't,
most people would think that, right?
pomyślała, czyż nie? Po prostu nigdy wcześniej nie słyszałem przywódcy jakiegokolwiek kraju, żeby powiedział coś takiego,
I just, I've never heard any leader of any country say that.
Because, because they, they probably they forgot to represent the people that elected, that elected them, yeah.
ponieważ prawdopodobnie zapomnieli, że reprezentują ludzi, którzy ich wybrali.
Do you think that that's one of the reasons that your successes, which are just measurable, I'm not saying it's for ideological reasons, just a fact that you've transformed the country in a good way and that you're literally the most popular elected leader in the world.
Myślisz, że to jest jeden z powodów twoich sukcesów, które przecież są tak widoczne? I nie chodzi mi o ideologię, ale ty faktycznie dokonałeś pozytywnej transformacji kraju i jesteś dosłownie najpopularniejszym wybranym przywódcą na świecie, a to nie jest spekulacja, tylko potwierdzony fakt.
Again, not speculation, provable fact.
Pomyślałbyś, że to zostanie przyjęte na tej półkuli jako coś niesamowitego, widziałeś El Salvador, a zamiast tego...
You'd think that would be greeted in the hemisphere as this amazing thing, like what's going on in El Salvador, and instead, there's been this, what's going on in El Salvador?
A zamiast tego jest... Co się dzieje w El Salwadorze?
Yeah.
Jest wrogość.
There's been hostility.
Yes.
Tak. Myślisz, że to dlatego?
Do you think that's why?
Nie jestem pewien, ale jednym z powodów jest to, że im nie schlebiamy.
I, I'm, I'm not sure, but one, one of the reasons is that we don't pander to them.
So probably they don't like that.
Więc prawdopodobnie im się to nie podoba i to może być powód.
It's, it's probably a reason.
To jak gdy aresztowaliśmy członków gangu, którzy zabijali,
It's like um, when we arrested the gang members that were killing, that were killing so much people that we were the murder capital of the world, literally the most, most dangerous place in the whole world, more dangerous than Haiti.
którzy zabijali tak wielu ludzi, że staliśmy się światową stolicą morderstw, dosłownie najbardziej niebezpiecznym miejscem na świecie, niebezpieczniejszym niż Haiti. A kiedy to zrobiliśmy, spotkało nas ogromne potępienie.
When we did, when we did that, we got huge condemnations.
Jaką byś nie wymienił organizację, to my byliśmy przez nią potępieni.
You, you name it. Say an organization, we got a condemnation from them.
A wiele z nich było organizacjami ochrony praw człowieka.
So, and they were, and they, and, and a lot of them were human rights organizations. And you would ask, but, but the human, what, what about the human right for women not to be raped?
Zapytałbyś, a co z prawem kobiety do tego, żeby nie zostać zgwałconą?
I mean, what, what about the human right of kids to, you know, to, to, to play or to be free or to, you know, go to the park?
A co z prawami dzieci do zabawy lub bycia wolnymi, albo żeby pójść do parku?
Uh, what about the human right to live?
A co z prawem człowieka do życia? Prawem człowieka, aby iść po ulicy?
The human right to walk in the street?
Ale nie, oni martwili się o prawa człowieka morderców, które mają, nie twierdzę, że nie, bo przecież też są ludźmi.
But no, they were, they were worried about the human rights of the killers, which, you know, they have human rights. I, I don't say they don't, they're humans. But, but if you have to prioritize, what, what would you prioritize?
Ale jeśli musisz ustalić priorytety, to co uznałbyś za swój priorytet?
Yes. Right? The human rights of the honest, hardworking, decent people, not the, not the, not the human rights that they do have.
Oczywiście prawa człowieka uczciwych, ciężko pracujących i przyzwoitych ludzi.
But you will not, you won't prioritize the, the, the human right of the killers and rapists and murderers.
Nie będą przecież twoim priorytetem prawa człowieka zabójców, gwałcicieli i morderców.
And um, so we, we secured the country, and we did it with no help from any other country and with huge, huge condemnation in everything that we were doing, everything.
Więc zabezpieczyliśmy kraj i zrobiliśmy to bez pomocy żadnego innego kraju. I będąc przy tym przeogromnie potępionym za wszystko, co robiliśmy, dosłownie wszystko, a teraz, gdy są tego widoczne rezultaty, to nie wiedzą, co zrobić.
And now it's the, the results are there. They don't know what to do.
To, co mówi twój sukces o kraju, w którym ja mieszkam lub w innych krajach, na tej półkuli lub w Europie, gdzie każdego roku ludzie są zabijani tysiącami, a ty udowodniłeś, że mając bardzo małe pieniądze i bez pomocy kogokolwiek innego, nie jest to aż tak trudne do naprawienia, a zatem wszystkie te morderstwa muszą być dobrowolną decyzją, które mój rząd i wiele innych rządów podejmuje wobec własnych obywateli.
Your success says about the country that I live in or other countries in the hemisphere or in Europe, where people are killed by the thousands every year, and what you've proven with very little money and no help from anyone else is it's not that hard to fix. Therefore, all that killing must be a voluntary decision that my government and many other governments are making about their own citizens.
Można by dojść do takiego wniosku.
You can make that, that logical. Well, I don't know what other conclusion to reach.
Do jakiego innego wniosku można by dojść, jeśli El Salvador dał radę, to o co tutaj chodzi?
If El Salvador can do it, what are we, what's going on here? I think, I think they're afraid of the example, because a lot of people might say, hey, we want that too.
Myślę, że boją się naszego przykładu. Ponieważ wiele osób mogłoby powiedzieć, hej, my też tego chcemy.
If they can do it with no money, with very few resources, and with a huge problem, because I heard some people say, oh, El Salvador could do it because the problem was not that big.
Jeśli oni mogli to zrobić, nie mając pieniędzy, przy bardzo małych zasobach i mając ogromny problem. Kiedyś słyszałem, jak ktoś powiedział, El Salvador dał radę to zrobić, bo ich problem nie był aż tak duży.
Right? We were literally the murder capital of the world.
Co? Przecież my dosłownie byliśmy światową stolicą morderstw, o ile gorzej może być?
How, how big can it, how, how bigger can it get, right? <laughs> We were literally the most dangerous place in the world, three times more dangerous than Haiti right now.
Byliśmy dosłownie najniebezpieczniejszym miejscem na świecie. Trzy razy bardziej niebezpiecznym niż obecnie Haiti.
So, I mean, what bigger can, can how, how bigger can the problem get?
Więc o ile gorzej może być? O ile większy może być problem?
And at the same time, we had li- uh, little, uh, very few resources, and we were able to do it with no civilian casualties.
A jednocześnie mieliśmy bardzo niewiele zasobów i byliśmy w stanie to zrobić, nie ponosząc żadnych ofiar cywilnych po tym, jak wytoczyliśmy wojnę gangom.
After we started the war on gangs, we had no civilian casualties.
Nie mieliśmy żadnych ofiar cywilnych.
And we, We um, lost eight uh, between uh, police officers and soldiers, and we basically eradicated all crime.
A wśród policji i żołnierzy straciliśmy ośmiu ludzi, wykorzeniając przy tym w zasadzie całą przestępczość. I aresztowaliśmy siedemdziesiąt tysięcy członków gangu.
So, and, and, we, uh, and, we, and we arrested seventy thousand gang members, which the number is not a number that just came up.
I to nie jest jakaś tam zmyślona liczba.
That's the official number that all the organizations said we had of gang members.
Według wszystkich organizacji to jest oficjalna liczba członków gangu, których mieliśmy. Wiem, że starasz się trzymać faktów, ale w pewnym momencie rodzi się naprawdę ważne pytanie, dlaczego rząd, który ma środki, aby położyć kres brutalnej przestępczości, nie całej, bo zawsze będzie przestępczość, ale tej agresywnej, gdzie ludzie gwałcą i mordują się nawzajem, więc to
And I know you want to stick to the facts, but I mean, at some point you do have to, I mean, this is a really important question. Why would a government that has the means to end violent crime, well, there's always gonna be crime, people breaking laws, but violent crime, people murdering and raping each other
Yes.
musi być dobrowolna decyzja, jaką rząd podejmuje.
is a voluntary decision that a government makes.
Dlaczego rząd decyduje się na to, aby tak było?
Why would a government choose to have that?
Myślę, że jak we wszystkim składa się na to szereg czynników.
I think it's a combination of factors like everything.
Yes.
They might, there might be evil people that, you know, have, that are doing it on purpose, of course.
Oczywiście, może być tak dlatego, że to są po prostu źli ludzie, którzy robią to celowo.
Yes.
Tak, możliwe.
Possible.
Ja, możliwe.
Uh, yeah, possible.
A jednocześnie jest też wielu ludzi, którzy są karmieni różnymi ideologiami i myślą, że robią dobrze.
At the same time, there's a lot of people that they, they just being fed these ideo- ideologies and they think they're doing the right thing.
Yes.
I'll give you an example.
Podam ci przykład.
Uh, I think a month ago or something like that.
Myślę, że jakiś miesiąc temu, tak, chyba miesiąc temu,
Yeah, like a month, uh, Spanish police arrested a gang member that, that, has fled, that had fled El Salvador.
hiszpańska policja aresztowała członka gangu, który uciekł z El Salvadoru. Więc hiszpańska policja była bardzo dumna z tego aresztowania, więc zamieścili to na Twitterze i napisali, właśnie aresztowaliśmy tego członka gangu.
So the Spanish police was very proud of it, of the arrest. So they put it up, they put it up on Twitter. They said, we just arrested this gang member. So I, you know, quoted the tweet and I said, great, send them, we'll take care of them, right?
Więc zacytowałem tego tweeta i powiedziałem, świetnie, odeślijcie go nam, my się nim zajmiemy.
So that was used in his court hearing in Spain as a proof that he wouldn't get a fair trial here.
A to zostało wykorzystane podczas jego rozprawy sądowej w Hiszpanii jako dowód na to, że nie miałby tutaj sprawiedliwego procesu, więc był chroniony przez hiszpańskie prawo i tam pozostał.
So he was protected by Spanish laws and he stayed there in Spain. But they can keep him.
Mogą go sobie zatrzymać, ale zastanawiające jest to, dlaczego hiszpański rząd miałby chcieć dodatkowego członka gangu.
But the thing is that you would think, why would, why would the Spanish government want a gang, an extra gang member?
Yeah. Yes.
It's not necessarily out of evil.
Niekoniecznie powodem musi być tutaj zło, ale wiesz, po prostu prawo, system, ideologie, którymi są karmieni sędzia i prokurator, więc oni odebrali mój tweet jako zbyt złośliwy i pomyśleli, że wiesz, prawa tego członka gangu nie byłyby tutaj przestrzegane, że nie miałby sprawiedliwego procesu, więc musiał zostać w Hiszpanii.
It's just that, you know, the laws, the system, the, the things that are being fed to the, to the judge, to the prosecutor. So they think that, you know, that my tweet was too mean, and, you know, this gang member, his rights will be, you know, uh, not respected, and he wouldn't get a fair trial in El Salvador, so he had to stay in Spain.
Więc czuli potrzebę, aby go chronić.
But they, they, need, they feel the need to protect him.
Więc co w tym wszystkim jest najbardziej smutne, to że jest to znakiem tego, że twój mechanizm obronny już nie
So what's sad about that is that that's a sign that your defense mechanism no longer works
Yes.
działa i że twoje społeczeństwo umiera.
and that your society is dying.
Yes.
And Spain is a wonderful, I might
Tak, a moim zdaniem Hiszpania jest wspaniała.
Western
opinion, a wonderful
Zachodnia cywilizacja dochodzi już do momentu, w którym zacznie się rozpadać.
civilization is, is, is reaching a point into its, its, it will start failing.